Jak poprawnie ćwiczyć na chwytotablicy? Jeśli jesteś początkującym wspinaczem i dopiero zaczynasz przygodę ze wspinaniem, chwytotablica nie jest dla Ciebie. Musiałbyś mniej więcej być na poziomie sześć półtora. Musisz pamiętać o kilku ważnych zasadach. Pamiętaj, żeby dobrze się rozgrzać do treningu. Trening palców wykonuj tylko wtedy, kiedy Twoja skóra jest w dobrym stanie. Zawsze po dniu restu, na świeżo i na początku treningu. A teraz pokażę Ci, jakie ćwiczenia wykonywać. Jeśli nie jesteś w stanie wykonać zwisu, zacznij od tak zwanych przywisów. Z nogami na ziemi i na wygodnej, dużym chwycie obciążaj swoje palce. Jeśli to już jest dla Ciebie łatwe, możesz przejść nogami do przodu, żeby dorzucić więcej własnego ciężaru. Ok, przechodzimy teraz do zwisu. I musimy pamiętać o kilku ważnych zasadach. Aktywujemy łopatki przez uniesienie siebie do góry, a ściągnięcie łopatek w dół. Aktywujemy brzuch, żeby nie mieć przegiętych lędźwi. Przy zwisie patrzymy przed siebie. Aktywujemy prostowniki, żeby ustawić poprawną pozycję nadgarstków. Prostujemy nadgarstek, tak żeby palce były przedłużeniem naszych ścięgien i ramienia. Palce trzymamy razem ściśle. Ok, jeśli wiesz, jak już poprawnie wisieć, teraz przejdziemy do treningu. I na początek zaproponuję Ci wariant siedmiu sekund zwisu z trzysekundowym restem, wykonywanym trzy razy w jednej serii. Na początek możesz wykonać cztery serie z minutową przerwą między seriami. Jeśli jest to dla Ciebie za trudne, możesz zwiększyć rest między seriami. Jeśli to jest już dla Ciebie łatwe, możesz zwiększyć ilość serii maksymalnie do sześciu. Progresją treningu na chwytotablicy będzie na przykład zmniejszenie chwytu lub zwiększenie ciężaru. Pamiętaj, że trening na chwytotablicy jest potencjalnie niebezpieczny i jeśli nie jesteś pewien, jak go poprawnie robić, to zapraszamy do nas, wszystko wyjaśnimy i opracujemy dla Ciebie odpowiedni plan.